Pokój jest, to jest, tak jest.
Czy ona tutaj mieszkała?
Nie, jak było zimno, to ja ją tu puszczałem i ona sobie tu była.
Aha.
Albo ze mną spała, przeważnie ze mną spała.
A na tym kołku, co mi pan przed chwilą pokazywał?
A koło, zaś, niech pani, nie, cicho. Niech pani pobędzie. Niech pani pobędzie. Niech pani pobędzie. Już pani pokazuje. Nie. O tak było. Tu. I ona była uwiązana i sobie latała, gdzie chciała. Pyk, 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 pyk. 3 metry, 7 metrów.
Czyli przestrzeń miała, rozumiem, tak?
Oczywiście.
A tam w budzie, co pan mówił?
A kury to są, a budy to są, to dwie.
Czyli też tam spała?
Nie, spała ze mną.
Aha.
Nie, bo ja bym nie pozwolił, żeby ona w budzie była.
Mhm. A to dlaczego pan ją uwiązywał? To rasowy piesek.
No nie, ja ją uwiązywałem ją.
A dlaczego?
Dlaczego? Dlatego, że sobie polatała.
Aha, bał się, że ucieknie?
Tak.
Mhm. A kury zagryzła kiedyś?
Nie.
Mhm.
Kury nie są moje. Są sąsiadki, ale nie te, tylko tamte. No i ona sobie latała tak. Hał, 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 hał. Ja mogę czekać? Hał, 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 hał. O, i sobie latała. Hał, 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 hał. I sobie latała.
A te psy tam to są pana?
Nie, to są sąsiadki.
Sąsiadki.
I ona sobie latała. Hał, hał, hał. Jedzonko tu było, marchewka, to. Hał, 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 hał. Ja mogę już sobie.